Tu ściutki mostek. Jego mostek to dzieło alchemika. Przemiana kamienia w złoto. Z jednej strony prostota, z drugiej ulotne dzieło sztuki. Mostek składa się z dwóch mięśni. Trzeba je idealnie upiec w tym samym czasie. Trwa to 16 godzin. Potem wrzucamy je na tortille, A że najlepsze są świeże, robimy je sami. Dodajemy guacamole i piklowaną cebulę. Danie gotowe. Dorastałem na Long Island. Przed przybyciem tutaj podróżowałem z dziewczyną przez trzy miesiące. Postawiliśmy sobie za punkt honoru, by odwiedzić wszystkie dobre grille po drodze. Gdy zobaczyłem food trucki w Portland, zapragnąłem mieć własne. Matt Barbecue otworzyłem na parkingu przed lombardem.